Cześć, witajcie. Kolejna hybryda plug-in w naszej ofercie, tym razem Mercedes-Benz klasy E, konkretnie 300DE. Mamy tutaj więc dwulitrowego diesla oraz układ hybrydowy typu plug-in. Generuje on łącznie 313 koni mechanicznych. Wszystko to przekazuje na 4 koła. Auto jest praktycznie nowe, z 2025 roku, z gwarancją producenta do czerwca 2027, zaledwie 5000 km przebiegu. Bardzo ładny lakier Obsidian Black, sporo chromowanych dodatków, kamera z zestawu 360 stopni. Mamy radar aktywnego tempomatu w logo Mercedesa, światła Digital Light, bardzo ładna felga bicolor. Jak widzicie, jest to też wersja All-Terrain. Mamy tutaj więc zawieszenie pneumatyczne z możliwością regulacji wysokości samochodu. Jest dach panoramiczny, wysuwane klameczki. Jak widzicie, mamy tutaj czujnik, więc jest dostęp bezkluczykowy. Przejdźmy sobie teraz do tyłu. Jak widzicie, w światłach bardzo fajnie schowana gwiazda Mercedesa. Tak to się prezentuje. Podejdźmy teraz tutaj do gniazda ładowania. Pokażę Wam. Z drugiej strony mamy klasyczny port do ładowania. Tutaj gniazdo. Także tankujemy z prawej, ładujemy z lewej, a do bagażnika dostać możemy się z pomocą dostępu bezkluczykowego i gestu nogą. Tutaj, jak widzicie, bagażnik z dodatkowym wyposażeniem, które od nas dostajecie. Mamy gumowe dywaniki, zestaw do ładowania samochodu w domu, a poza tym fabryczny hak holowniczy. Ciągniemy tylko za przycisk i hak jest gotowy do użytku. Podobnie możemy go szybko schować w momencie, gdy nie potrzebujemy ani mieć tutaj rowerów, ani żadnej innej przyczepki zapiętej. Mamy piękny, nic nie szpecący zderzak. Chodźmy do środka. Zajrzyjmy sobie teraz do środka i jak widzicie, tutaj z tyłu już zaczyna pojawiać się oświetlenie ambientowe, z którego Mercedes słynie. Mamy tutaj również podgrzewaną prawą i lewą stronę kanapy. Bardzo ładny kolor tapicerki, dużo ładnych przeszyć. Szklany dach jak zwykle najlepiej wygląda właśnie z tej perspektywy. Przejdźmy sobie do przodu. Tutaj, jak widzicie, mamy ustawienie elektryczne fotela, pamięć fotela, podgrzewanie oraz wentylację fotela. Nagłośnienie Burmester 4D, najlepsze tutaj tak naprawdę, jakie dało się wrzucić. Mamy ustawioną elektrycznie kierownicę, wirtualny kokpit, dwa ekrany, dlatego że jest tutaj system Super Screen.
Bardzo ładne i wygodne fotele. No i więcej omówimy sobie za momencik, przechodząc do systemu infotainment. No i jesteśmy w systemie multimedialnym, w tym super screenie Mercedesa, w który zawiera się dwa razy ekran pod tą jedną taflą szkła. Jeśli chodzi o ten duży ekran, oczywiście nawigacja, menu klimatyzacji. Jeśli chodzi o podgrzewanie, wentylację fotela, no to to już oczywiście z panelu dostępnego na drzwiach. Tutaj mamy informacje i możliwość ustawienia takich rzeczy jak chociażby obieg zamknięty, czy włączenie klimatyzacji automatycznej. Natomiast jest tutaj również informacja o jakości powietrza i o tym, jak samochód oczyszcza to powietrze dla nas, jaka jest różnica między stanem powietrza na zewnątrz oraz w środku i jak widzicie, jest ona naprawdę bardzo duża. Przejdźmy sobie dalej. W ustawieniach komfortu mamy ustawienia oświetlenia ambientowego. Jak widzicie, tych kolorów jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Każdy będzie w stanie ustawić coś dla siebie. Idźmy dalej. Jeśli chodzi o ustawienie off-roadu, mamy tutaj, jako że jest to all-terrain, komplet informacji związanych, teraz wrócimy sobie drive'a, związanych z samochodem. Tutaj mamy również możliwość podniesienia sobie samochodu na zawieszeniu pneumatycznym. Przejdźmy sobie teraz do ustawień hybrydowych. Tu mamy komplet informacji związanych z układem hybrydowym, układem elektrycznym, przepływ prądu i nie tylko. Idąc teraz do ustawień, jak widzicie, mamy tutaj sporo też asystentów. Mamy tutaj aktywny tempomat, o którym wcześniej wspomniałem. Jest asystent utrzymania pasa ruchu, mamy asystenta martwego pola, czy też asystenta hamowania awaryjnego. Jeśli chodzi o kamerę, przejdźmy sobie, wrzucę teraz wsteczny. Widzicie, mamy zestaw kamer 360 stopni, naprawdę w genialnej jakości. Możemy sobie wrzucić również szeroki kąt, widok po przekątnej, żeby było tutaj wszystko bardzo, bardzo czytelne. Jakość kamer jest naprawdę na najwyższym poziomie. W ustawieniach pojazdu, chociażby w Dynamic Select, mamy ustawienia trybów indywidualnego i jak widzicie, możemy sobie zmienić działanie napędu, zawieszenia czy też układu kierowniczego. To samo w ustawieniu hybrydowym. Jeśli chodzi o tryb indywidualny, możemy tutaj również sobie modyfikować to, jak on będzie działał. Przejdźmy sobie jeszcze do Dynamika. Jak widzicie, mamy klasycznie takie tryby jazdy jak Sport, jak Individual, czy też, o, jeszcze raz wróćmy sobie, czy też tryb Off-Road dla All-Terrain. Jest też tryb odzyskiwania energii przy hamowaniu oraz tryb jazdy elektrycznej, w tym momencie niedostępny ze względu na niskie naładowanie akumulatora. Także jest tego naprawdę sporo. Tutaj, jeśli chodzi o system dla pasażera, mamy też możliwość wrzucenia sobie chociażby nawigacji, podłączenia tutaj po Bluetoothie słuchawek, czy odpalenia chociażby Disney Plus czy YouTube Web. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten egzemplarz. Jeśli Wam się spodobał, no to zachęcam do zajrzenia do opisu. Znajdziecie tam cenę tego egzemplarza, kontakt do doradcy klienta oraz jeszcze raz powtórzone najważniejsze informacje o tym egzemplarzu. Do usłyszenia.